Dzień dobry, a dzisiaj chciałbym wam jak najdokładniej opowiedzieć o zawodach, w których wczoraj brałem udział. Jest to Tour de Zalew Zegrzyński zorganizowanym przez Legionowską Katorgę. Także zapraszam do oglądania. Kiedy dowiedziałem się, że jest lista startowa, odszukałem swoje nazwisko, swój numerek i tak jeszcze przejrzałem sobie listę, czy nie ma przypadkiem tam kogoś znajomego, ale nie tylko takiego, że ogólnie znajomego, czy też takiego na przykład jakiegoś kogoś gościa, jakieś nazwisko, które na przykład na Stravie obserwuję, nie? No ale też nie znalazłem. Dzień wcześniej jeździłem z kolegą, co prawda lepiej byłoby w piątek jeździć, a w sobotę całkowicie sobie odpocząć. No ale jednak nie było takiej możliwości. Ale to nie było takie 70 km, że ciągiem, tylko to było tak. 28, godzina przerwy, 14, 4 godziny przerwy i 26. Ale cieszy mnie fakt, że mój kolega od samego początku we mnie wierzył. Kibicował mi. Trzymał za mnie kciuki. Stwierdził, że albo przegram, albo zajmę pierwsze miejsce od końca. Jeszcze w sumie jak w samochodzie jechałem na te zawody, no to taką wiadomość przecież znam takie, tylko proszę cię, nie przynieś mi wstydu. No jak na złość, kiedy trzeba rano wstać, czyli właśnie w niedzielę, no to w sobotę co? Spało mi się bardzo kiepsko. Start miał się odbyć o godzinie 10. Co prawda przeczytałem coś, że miały być jakieś grupy poszczególne na różnych godzinach, ale tak nie wiedziałem, gdzie kliknąć i znaleźć o tym informację, więc stwierdziłem po prostu, że i tak będę odrobinę wcześniej, tak koło 9, żeby na spokojnie sobie odebrać ten pakiet startowy i tak dalej. Bardzo się cieszę, że mnie ojciec zawiózł w dwie strony, ponieważ tak, 120 km to była trasa, no i jakbym jeszcze miał przyjechać i wrócić 160, to już nie byłoby takie pozytywne zmęczenie, tylko raczej wyczerpanie, no to już byłoby troszkę za dużo, taka aż przesada, no nie, takie przegięcie. Nie, tylko że jak to było, no ja myślałem, że ojciec już tam przygotowany jest, tylko czeka. Tymczasem ja wchodzę, ojciec jedziemy, a on sobie jeszcze spał. No i tak jeszcze tylko na szybko reklama mojego drugiego kanału. Stwierdziłem, że dobrze mi będzie się jechało, jak będę ładnie pachniał. Także użyłem pewnych perfum, o których się dowiecie, jakich na kanale Pachnący Vlog. I bardzo do dzisiaj pachnie. Paski od kasku i nawet jak się jeszcze obudziłem rano, to je czułem, mimo że przecież solidnie się wykąpałem, bo spocony cały byłem. Jestem na miejscu i tak. Widzę, że jakaś tam grupa startuje. Pytam się jakichś ludzi randomowych, czy potrafią tak zrobić, żeby nie po śladzie nawigowało, bo dostaliśmy ślad GPX, ale to w innej aplikacji niż Strava. Tam może bym jeszcze jakoś ogarnął. A na przykład żeby na zegarku, na Garminie jakoś to też nawigowało. No ale no niestety nie. Później przyjechał gość, którego już poznałem na zawodach Legia MTB Maraton. No i właśnie mnie uświadomił, a czy ty nie jesteś przypadkiem za późno? Czy twoja grupa już nie wystartowała? No ja sobie myślę, no chyba nie, no chyba w tej ostatniej jestem, no. I na 10, no ale jaką 10, jak 9:30 jest ostatni start? Naprawdę?
No to sprawdzamy. Aha, no jednak moja grupa już sobie pojechała. No dobrze, no to idę do organizatora. Słuchaj chłopie, ja 9:20 jednak wystartuję, no bo przegapiłem. Jasne, nie ma problemu. Także bardzo mnie to cieszy, że to jest taka elastyczność pod tym względem. Stwierdziłem, że chcę się jak najmniej zatrzymywać zbędnie, dlatego tak, żeby cały czas jechać. Nie było też czasu, żeby wziąć normalnie zupę, jak to ja zwykle mam w zwyczaju. Tylko po prostu miałem 5 snickersów. Do tego ciasto, 3 banany oraz takiego wielkiego rogala. Nie z makiem, tylko... No nie wiem w sumie z czym. I jeszcze tak na starcie dostaliśmy taki izotonik oraz jeszcze jednego batona. No i generalnie to te wszystkie batony opierdzieliłem oczywiście i banany. Ciasta w ogóle nie tknąłem, jeszcze tam jest w kuchni normalnie, w ogóle do tej pory nie tknąłem. No i ten suchy taki bułkowy rogal też nadgryzłem trochę. Ponieważ jeśli chodzi o ciasta, no to tak, w Wyszkowie był postój na ciasto i właśnie na mecie oraz jeszcze dali nam cieplutki obiad. Jedziemy. Start był dynamiczny, ponieważ generalnie to na początku trzymałem się w pierwszej trójce, dopiero potem mi tam odjechali. No i potem generalnie to dalej się trzymałem z gościem, który znał trasę, aż do Serocka, ponieważ generalnie tam już właśnie z kolegą jeździłem i znałem te tereny, dlatego wiedziałem, jak jechać. A że kolega bał się szybko zjeżdżać, no to ja przez ten wąwóz ciach. Koma nie będzie, ale tam go zgubiłem. A, bo już na wstępie wam powiem, że generalnie głównie to jechałem solo. Tam gdzieś, jeśli spotykałem zawodników, no to przez chwilę jechałem w grupie, ale potem tak człowiek się odłączałem, no bo albo jechali właśnie za szybko, albo za wolno. Albo też się zbędnie zatrzymywali. Generalnie jak spotkałem jakiegoś zawodnika podczas trasy, no to byłem bardzo zadowolony. No i tam jeszcze właśnie na tym moście obrońców zwrócono mi uwagę generalnie, że nie zjeżdżam tak ostro, bo coś tam, coś tam. No tam nie dosłyszałem. No ale ja lubię zjeżdżać ostro. Droga do Wyszkowa poszła całkiem ok. Dosyć szybko się tam znalazłem. Tam chyba średnia 24,4 była. Do tego postoju, gdzie uzupełniłem wodę i wsypałem magnezu. Raz tam tylko w dół zjechałem, potem kawałek nadrobiłem, się okazało, że tam nie ma drogi i straciłem trochę czasu. Czyli mogłem wtedy normalnie prosto jechać. Natomiast właśnie w drugą stronę, od Wyszkowa do Wieliszewa, strasznie się dłużyło. Było generalnie już dużo w trudniejszym terenie, było sporo piachu, troszkę piaszczystych wzniesień i tak dalej. No i to też się złościłem, bo kompletnie nie wiedziałem, jak jechać i tak dalej. W okolicach 80 km Dopadło mnie już zmęczenie. To znaczy tak, wiedziałem generalnie, że dojadę, no ale już było coraz ciężej, już to takim trochę przedbombił, że tak powiem. Także wtedy się dłużyło, prędkość spadała, ale wtedy co robiłem? No wstawałem z tego siodełka i naciskałem, żeby kurde rozbujać kobyłę, nie? No bo zobaczcie, w terenie to takie 16 na godzinę, czasami pod górkę piaszczyzną to nawet, no właściwie to schodziłem i wchodziłem 4 na godzinę, bo nie chciałem sił tracić. A na asfalcie to takie 30, a nawet słuchajcie, z wiatrem to i 40 na godzinę można było lecieć. A, i jeszcze właśnie jak w Serocku były te schody, no to mnie tak trochę bawiło właśnie, że tam wchodzą takie szybko, szybko! No i tak sobie myślę, no i tak nic mi to za bardzo nie da, czy ja teraz wbiegnę z tym rowerem po tych schodach, czy wprowadzę go normalnie, bo tak czy owak jeszcze zdążymy się pewnie na trasie wiele razy przetasować. Cieszy mnie to, że generalnie było ciepło, słonecznie, ale nie było takiego gorąco, nie było takiej patelni, tak się nie smażyłem aż. Także pod tym względem pogoda dopisała. Była też jedna taka kałuża, aż do kolan praktycznie, więc buty tam sobie schną już po praniu. Limit czasu był do godziny 18. Jednakże ja tak stwierdziłem sobie, że chciałbym się zmieścić ogólnie, łącznie z tym postojem w Wyszkowie, w 6 godzinach. No ale no niestety 6 godzin 38 minut jechałem łącznie. Bo tak generalnie to samej jazdy to wyszła mi średnia 21,6, więc tak to było jeszcze takie drugie założenie, że nieważne jak ciężki byłby teren, ma być przynajmniej średnia 20, więc chociaż to się spełniło. Ale tak ogólnie no to nie. No i właśnie jak to organizator powiedział, że no nieważne, tam warto się trochę pogubić, ważne, żeby po prostu zalew cały czas mieć po prawej stronie, no nie? W sensie Bug, tą rzekę, nie? No i to zresztą nawet na Stravie widać, że tę odległość to tak plus minus te kilka kilometrów jednak się różni. U mnie wyszło 119 km 970 metrów. No i też tak wiadomo, że proporcja asfalt, proporcja las pewnie też wyszła trochę inaczej, bo ktoś na przykład mógł pojechać asfaltem i na przykład skręcić tamtędy, ktoś sobie pojechał na przykład przez pole tędy, ktoś sobie pojechał jeszcze lasem i pojechał tamtędy na przykład, no nie? I jeszcze tak się odniosę to do dystansu. 120 km, no to jest, słuchajcie, takie optymalne maksimum. Co prawda zrobiłem w życiu najwięcej tam jednego dnia 158, no ale to było po asfalcie, to było co 15 minut przerwa, to było bardzo spokojne tempo. Natomiast tutaj to chciałem tak żwawo bardziej jechać, no nie? I tak się mało zatrzymywać. Co prawda musiałem się raz zatrzymać jeszcze poza tym Wyszkowem, no poza sprawdzaniem oczywiście trasy i błądzeniem, no to jeszcze się po prostu zatrzymałem, żeby zjeść te banany, bo stwierdziłem, że nie chcę, żeby mnie bomba złapała, a też No się po prostu już czułem zmęczenie, to było na 90 km, ale to trwało chwilę i potem dalej ruszyłem z kopyta, no nie? No bo tak jak mówiłem, jechałem żwawo, ale cały czas w strefie komfortu. Także nie było tutaj żadnych interwałów beztlenowych, ani też zbliżania się do granicy bólu. Zależało mi na równomiernym wykorzystaniu sił na długotrwały wysiłek. A tak jak powiedziałem, ultrasem to ja nie będę, no nie kręci mnie to. Wiem, no walka z samym sobą, ze swoimi słabościami, ale rower to ma sprawiać przyjemność, a nie, że człowiek jest zmęczony, wszystko go boli, ale jeszcze musi jechać, ojeju. Ja wolę szybko, krótko i dynamicznie. Zawody typu właśnie Legia MTB Maraton, na pętli właśnie jednej na przykład, tam dystans mini i ciach, jak najszybciej, no nie? Albo kurde Tour de Omulew, co prawda raz tylko byłem, ale tam wokół jeziora 22 km, 50 minut, ciach, lecimy, no nie? Jak jest jakaś pętla, no to też FTP, 3 jak najszybciej ją objechać. A jak się zdarza jechać dłuższe trasy, właśnie typu koło 100 km, to tak bez presji wolę. Co nie zmienia jednak faktu, że przypuszczam, że w przyszłym roku również znowu wystartuję w tych zawodach. Jeśli chodzi o ból, no to tak, trochę bolą mnie plecy, troszeczkę tylko nogi. Aha, i jeszcze trochę dłonie od trzymania kierownicy. No ale nie jest źle. Ogólnie jak już wracałem tym samochodem, to stwierdziłem sobie, że w sumie to jeszcze mógłbym nawet trochę dokręcić tam. Jak już ten obiad zjadłem, tam trochę odpoczynku było. Jeśli chodzi o wybór roweru, no to powiem wam tak, generalnie to raczej nie ma znaczenia. Ta trasa jest właśnie zarówno dobra na gravela, jak i na MTB. Tak samo mniej więcej. No co prawda tam są takie piaszczyste odcinki, gdzie jednak gravel mógłby sobie tak dobrze nie poradzić jak MTB na szerszych oponach. No jednakże też jest sporo asfaltu, a niektórzy właśnie mówią, że generalnie gravel na asfalcie będzie lepszy niż MTB. No u mnie to tak się nie działa, dlatego ja już mam takie zaufanie do tego roweru MTB, że ja wziąłem MTB. I generalnie to tak, właśnie 19 miejsce z kategorii MTB zająłem i 32 miejsce ogólnie. Jeśli chodzi o zdjęcia z wycieczki, to jest już wtorek, jeszcze nie ma ich na stronie, dlatego już publikuję ten odcinek teraz, a najwyżej na grupie dorzucę. Dziękuję za oglądanie tego odcinka, widzimy się już niedługo. Do widzenia.